Moja najciekawsza kolęda. Przygód na kolędzie było zawsze dużo. Najciekawsze są te spotkania, które są nieoczekiwane. Kiedyś jedna pani wychodzi, mówi, że bardzo dziękuję, bo ona pieniędzy nie ma. A ja jej mówię, ja nie przyszedłem po pieniądze, tak jak ten inkasent od gazu i od prądu. A ona mówi, nie po pieniądze? Ja mówię, że nie. No to ksiądz wejdzie. Okazało się, że potrzebowała rozmowy z księdzem, była chora na raka i to było piękne spotkanie. Kiedy indziej jeden pan nie spojrzał w wizjer i mnie wpuścił. Jak się okazało, mówi, że od kilku lat nie przyjmowali księdza, bo była działka, bo wyjazdy zagraniczne. W sumie to było 30 parę lat, te kilka. I na dobrą sprawę chyba pierwszy raz w życiu im się zdarzyło przyjąć księdza. Trochę udawali, ale tylko dlatego nie spojrzał ten wizjer, bo się napił piwa. I na przykład okazało się, że alkohol spowodował to, że przyjął księdza i chyba po raz pierwszy w życiu też normalnie porozmawiał. Więc tych przygód, takich spotkań były najciekawszych, było wiele, a za każdym jest wtedy najłatwiej i najlepiej, kiedy można spotkać drugiego człowieka i spotkać go takim, jakim jest i pokazać mu małe oblicze Boże.
Wiara w życie wieczne oznacza korzystać prawdziwie z życia, które mamy, dziękować za nie, dobrze je wykorzystywać.